Witam serdecznie na kanale IWI Tarot. Osoby spod znaku rybki. Witajcie kochani, się kochani, cześć. To czytanko jest dla Was na czas od 26 czerwca do 2 lipca 2023 roku. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne, ok? Jeżeli jesteś pierwszy raz, warto byłoby zasubskrybować ten kanał i dopiero tak naprawdę możesz się zorientować, czy te czytania są dla Ciebie. Tylko po jakimś czasie, po prostu po jakimś czasie, bo tak po jednym czytaniu to tak ciężko stwierdzić, co nie? No dobra, zobaczmy. Zobaczmy, co u Was w tym tygodniu będzie się działo. Co u rybek? Co u osób spod znaku ryb? Główna energia dla Ciebie. Co przychodzi? Co odchodzi? Rada i ostrzeżenie. Ok, wszystko widać. <laughs> No dobra, co my mamy tutaj? Rybo, ty mój... Mam wrażenie, że czujesz się osamotniona w jakiejś sytuacji. Nie wiem, czy tutaj chodzi o finanse, jakieś sprawy rodzinne. Taką energią tutaj wchodzisz na ten tydzień. Jakieś transakcje. Być może masz swoją własną firmę, więc tutaj coś może być, tak, kto wie. Zobaczmy. Główna energia dla Ciebie. <laughs> Ósemka monet. No tak, no ryba będzie zapracowana w tym tygodniu. Nie będzie miała czasu na nic ani na nikogo więcej. Cóż takiego Cię zaabsorbuje? Nad czym będziesz pracować? Jak ta sytuacja wpłynie na Ciebie, na Twoje otoczenie w tym tygodniu? Ósemka monet. Ósemka monet. No patrzmy, o co tutaj chodzi. Ta sama karta. Ta sama karta, no proszę. Będziesz bardzo, albo z kimś. Być może, tak mi właśnie przyszło do głowy, może współpraca z kimś. I tutaj nie tylko ryba będzie zapracowana, ale ktoś jeszcze w jej otoczeniu. No, śmierć.
Dlaczego śmierć? Koniec jakiegoś cyklu. Coś się kończy w tym tygodniu. Jakieś zmiany, no, nieuniknione w tym tygodniu dla rybki. Jeszcze zobaczmy, dlaczego śmierć wyszła. Co takiego kończy się u ryby? No, cesarzowa. Nie wiem, czy tutaj... Być może koniec sytuacji ze sprawami spadkowymi, miałam powiedzieć, a może. Być może z rozwodem. Ktoś tutaj ewidentnie odchodzi z twojego życia. Cesarzowa to żona. Dlatego tak przyszło mi to do głowy. Może być zupełnie też inna sytuacja i tylko tobie wiadoma. No dobrze, co do ciebie przychodzi? Co do ciebie przychodzi? No proszę, szóstka mieczy, czyli te czarne chmury pozostawiasz za sobą. Idziesz naprzód. Idziesz naprzód, nie chcesz już wracać do przeszłości. Już, może to jest wyjazd za granicę, za wielką wodę. <laughs> Może przeprowadzka. Może sam się przeprowadzasz, albo z kimś. Może też chodzić o nową pracę. To jest karta bramy. To, co zrobisz w tym tygodniu, bynajmniej już wiesz, że taka sytuacja jest możliwa, bo już o tym myślisz. Idzie do ciebie wielkimi krokami. W każdym razie, no i co? Trójka mieczy. Dlaczego trójka mieczy? Tym odejściem możesz kogoś zranić. Coś takiego tutaj czuję. Albo odchodzisz, bo ktoś cię zranił. Też tak może być. No. Mamy królową pentakli. To jest mała cesarzowa. No cóż, moi drodzy, no koło cesarzowej, no przepraszam, koło królowej pentakli jest ta trójka mieczy, czyli to tak wygląda, jakby kobieta była zraniona, zdradzona. Zobaczmy jeszcze, o co chodzi.
No i kochankowie. Trójka mieczy i kochankowie to ewidentnie pachnie trójkątem, że tak powiem. Może jakaś sytuacja się tutaj wyleje w tym tygodniu. No, rybko, będziesz musiała zadecydować, którą stroną chcesz tak naprawdę podążać. Którą jesteś ze stron. No dobra, co odchodzi? Kapłanka. Kapłanka to kochanka. <laughs> Odchodzi. O, czyli się wydało, tak? Że ktoś tutaj trzeci jest w relacji. <clears throat> Kapłanka. Dlaczego kapłanka? Jeżeli jesteś mężczyzną, to jest osoba dla ciebie bardzo fascynująca, pociągająca. Trójka miecz, Boże, trójka buław. To jest trójka buław, czyli dlaczego trójka buław odchodzi? Trójka kielichów. To tak wygląda, jakbyś poznał kobietę, która, niezależnie czy jesteś w związku, czy też nie. Mówię tutaj o sytuacji. Jesteś na imprezie, poznajesz kobietę czy mężczyznę, już naprawdę nieważne. W każdym razie kogoś, kto cię fascynuje, kogoś, z kim czujesz, że no, mógłbyś tak samo brama, to już odchodzi, czyli ta sytuacja odchodzi, czyli ta impreza już była. Tutaj nową ścieżkę u siebie otworzyłeś, czy otworzyłaś. I przez to tutaj mam wrażenie, że no, jesteś przed wyborem, rybko. Jaka jest rada dla ciebie? No widzę, że ryba czuje się zwycięzcą.
Osiągnęła to, co pragnęła. Czy pragnąć jeszcze będzie? Ta karta mówi o sytuacji, gdzie czuję się zwycięzcą i idę za moją intuicją. No. Królowa kielichów. To tak wygląda, jakby Królowa kielichów ma podobną energię do kapłanki. To jest ktoś, kto jest bardzo uczuciowy. To jest ktoś, kto kieruje się intuicją, pomaga innym. Jest zamknięta w sobie dosyć. I tutaj mam wrażenie, jeżeli jesteś mężczyzną, to to jest taka rada, idź za ciosem, ponieważ jesteś bardzo blisko celu, że tak powiem. Jeżeli jesteś kobietą, to mam wrażenie, uważaj, nie daj się zdominować. Nie daj się zdominować, nie daj się wykorzystać. Taka jest tutaj rada. Zobaczę jeszcze, dlaczego Królowa Kielichów. Królowa Kielichów. Dlaczego Królowa Kielichów? Dla rybki. <laughs> I paź buław. Być może, jeżeli jesteś kobietą, masz dwóch mężczyzn do wyboru. Jednego młodszego, drugiego starszego. Już tak patrząc na te postacie, które tutaj widać. Ale tutaj mam wrażenie też, że karty radzą idzie za ciosem, idzie za swoją intuicją, bez obaw. Cokolwiek nie zrobisz, będzie dobre dla ciebie, niezależnie czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Jakie jest ostrzeżenie? Dziesiątka mieczy. No, może ktoś ci wbić nóż w serce. Może cię zranić, może cię okaleczyć, możesz... Uważaj, po prostu uważaj na jakieś zdrady, na jakieś niejasne sytuacje. Coś cię może zaskoczyć, uważaj na to. I tutaj nie chodzi tylko tak naprawdę o relacje damsko-męskie, bo tutaj również może ktoś cię oszukać na kasę, tu również może cię oszukać ktoś w zupełnie inny sposób. Ostrzeżenie, uważaj. Uważaj, uważaj. No. Siódemka kielichów.
Uważaj na swoje towarzystwo. Ktoś jest nieszczery tutaj w stosunku do ciebie. Tutaj karmi cię jakimiś iluzjami, a w efekcie może wbić ci te sztylety w plecy. Tak to tutaj widzę. No dobrze, dalej patrzmy. Jak widzicie, tutaj, jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, warto byłoby ułożyć sobie pytanie do kart anielskich. Ja jedną z nich tutaj wylosuję. Na ten tydzień oczywiście i usłyszysz odpowiedź na swoje pytanie, a być może też na ten rozkład. Zobaczymy. Odpowiedzi z kart anielskich na czas od 26 czerwca do 2 lipca. Odpowiedzi anielskie dla Ciebie, rybko. Co to do Ciebie przyjdzie? Jaka odpowiedź? Jaka odpowiedź? <laughs> Jaka odpowiedź dla Ciebie? Zaczekaj. Zaczekaj. Zobaczmy, o co chodzi. Twoja sytuacja wymagać będzie wykazania się cierpliwością. Anioły nie mówią nie, ale jeszcze nie. Czasami niebiosa potrzebują nieco więcej czasu, by umieścić wszystkie elementy większego planu na idealnych dla Ciebie miejscach, dla nich miejscach. To, o co pytasz, ma wpływ na życie innych osób. Niezbędne są dodatkowe przygotowania w celu zapewnienia, że gdy dana sytuacja rzeczywiście zajdzie, zostaną uwzględnione potrzeby wszystkich zaangażowanych w nią osób. Bądź cierpliwy, dzięki czemu wszystkie osoby otrzymają to, co powinny. <laughs> No nie wiem, mam nadzieję, że wiecie, o czym jest mowa, na co warto byłoby poczekać. Ja życzę Wam wszystkiego dobrego, spełnienia wszelkich marzeń, planów na ten tydzień i do następnego razu. Trzymajcie się, pa!